Nie zawsze musisz mieć ochotę, żeby czytać jakąś książkę, mimo że chcesz poznać jej treść. Czasami może być ona po prostu zbyt ciężka. Dosłownie. Może się też zdarzyć, że warunki nie sprzyjają, bo na przykład jest noc, a obok śpi twoja druga połówka, która zabije cię za włączenie światła. Po prostu czasem możesz mieć ochotę zapoznać się z książką inaczej. A wtedy twoim przyjacielem mogą okazać się audiobooki. Dlatego dziś będzie o audiobookach. Zarówno o tych najlepszych, jakie kiedykolwiek słuchałem, jak i o tych króciusieńkich, od których warto zacząć. Zostańcie ze mną. Jedni je kochają, inni niekoniecznie. Dzisiaj będzie o audiobookach. O tych audiobookach, które skradły moje serce. Serce przede wszystkim jednak czytelnicze. Serce gościa, który do audiobooków podchodził z mieszanymi uczuciami. Ale też przedstawię Wam kilka propozycji na dobre rozpoczęcie swojej przygody z audiobookami, po to, żeby po prostu się sprawdzić, czy to jest coś dla Was, czy może niekoniecznie. Ja pamiętam te pierwsze audiobooki jako właśnie coś czytane w następujący sposób. Jaś i Małgosia poszli do lasu, by narobić razem hałasu, zobaczyli chatkę z piernika i zdeptali chomika. Jakby po drugiej stronie siedział ktoś konający: kończcie ze mną, dajcie mi żyć, niechże ja to przeczytam i zemrę sobie w spokoju. To było straszne. Stąd też ja przez wiele lat nie przekonywałem się do audiobooków, byłem daleko od nich i nawet Piotr Fronczewski w Harrym Potterze nieszczególnie do mnie przemówił. Zacząłem słuchać z konieczności. Pierwszym audiobookiem, jaki ja kiedykolwiek przesłuchałem i który ja Wam gorąco polecam, bo był to strzał w dziesiątkę, był Outpost Dmitrija Głuchowskiego, przeczytany przez Krzysztofa Gosztyłę. Dlaczego ja w ogóle sięgnąłem po audiobook? Ano dlatego, że uwielbiam Głuchowskiego, uwielbiam jego teksty, uwielbiam jego prozę, a tu nagle niespodzianka! Storytel przedstawia serial oryginalny, Dmitry Glukhovsky napisał dla nas serial. Jeżeli go nie wysłuchasz, to się z nim nie zapoznasz. I takiego wała jak Polska cała. Ja sobie wtedy myślę, ola Boga, no nie lubię audiobooków, ale no to jest Głuchowski, więc dobra, zagryzę te zęby, wysłucham. No i tak się okazało, że Krzysztof Gosztyła, który do dzisiaj pozostaje moim absolutnie top ulubionym lektorem audiobooków, oczarował mnie już wtedy. Historia Outpost to jest też jedna z tych historii przedstawionych w audiobooku i nie tylko, którą mogę Wam z czystym sercem polecić jako coś wybitnego. To jest historia osadzona w postapokaliptycznym świecie, tyle, że jest to świat daleki od tego, co Głuchowski nam już zaserwował w Metrze 233 i tak dalej. Bo to jest świat, w którym ludzie żyją na powierzchni, ale w takiej, powiedzmy to, osadzie, która jest oderwana, samoistna. Oni nie wiedzą, co się dzieje za mgłą, za mostem, nie mają zielonego pojęcia, czy tam jest jakieś życie, czy życia nie ma, czy są samowystarczalni, czy nie. Gdzieś tam mają jakieś szczątkowe informacje, ale są nauczeni ci ludzie żyć przede wszystkim razem. Jak to zwykle u Głuchowskiego bywa, Główną rolę odgrywa w tej opowieści relacja międzyludzka, emocje, psychologia, genialnie skonstruowane dialogi, bo ja to podkreślam przy każdej możliwej okazji, nikt tak nie konstruuje dialogów jak Głuchowski. No i w ten oto sposób nagle okazuje się, że przybywa ktoś z miejsca, z którego nie powinien przybyć nikt. Co ze sobą niesie? Czy to zagrożenie, czy jakaś nadzieja? Genialny, po prostu cudowny, fantastyczny audiobook. I teraz wleci polecanka dla tych z Was, którzy jeszcze z audiobookami nie zaczęli, którzy obawiają się być może spędzenia bardzo wielu godzin z czymś, co niekoniecznie przypadnie im do gustu. Króciutkie, ale treściwe opowieści przedstawione na ogół w formie słuchowisk, które totalnie mnie urzekły. Chłopi 2050, czyli Agronauci w czasach katastrofy klimatycznej Cezarego Zbierzchowskiego, w roli głównej Marcin Dorociński. To jest po prostu futurystyczny retelling chłopów. Chłopów Reymonta, którzy dla mnie no, siłą rzeczy w czasach szkolnych byli niestrawni, a teraz czytałbym, czytałbym jak szalony, tym bardziej mam już książkę na półce. A to za sprawą właśnie Cezarego Zbierzchowskiego. Dlaczego? Dlatego, że dał mi rzecz osadzoną właśnie w tym świecie chłopów, ale przedstawioną w dużo bardziej strawny sposób. To jest świat przyszłości, tu są hologramy, tutaj powiedzmy jest ta technologia rozwinięta, ale koniec końców wszystkie te problemy, które dotyczyły bohaterów Reymonta, są również przeniesione na ten czas przyszły, na ten futurystyczny świat. No i jeszcze to odegranie w roli słuchowiska. Ja naprawdę nigdy chyba nie zapomnę Marcina Dorocińskiego w roli Antka Wiśniewskiego, który był postacią tak pełną emocji, tak targaną tymi emocjami. Z jednej strony gdzieś taką postacią zdecydowaną, a z drugiej targaną wątpliwościami, takim wewnętrznym smutkiem, który mu towarzyszył. Było to dla mnie po prostu piękne. Bardzo dobra rzecz na początek, 5,5 godziny, więc nie jest to jakoś szczególnie długo, ale jeżeli macie ochotę na coś krótszego, to gorąco Wam polecam prześmieszny, ale też przeprawdziwy Stelaż Łukasza Orbitowskiego, czyta Wojciech Mecwaldowski. Rzecz polega na tym, że gość kupił stelaż. Wydał pieniądze na ten stelaż i nagle na jego głowę zaczynają spadać kłopoty. Coraz więcej kłopotów, kłopotów, wszystko się piętrzy i nagle on dochodzi do wniosku, że jeżeli uda mu się ten stelaż zwrócić do sklepu i odzyskać pieniądze, to rozwiąże te swoje problemy, to jego życie znowu wróci na właściwy tor. Wojciech Mecwaldowski jest po prostu genialny w tej roli. To, jaką postać on wykreował, no za sprawą oczywiście Łukasza Orbitowskiego, ale on nadał życie tej postaci, to jest po prostu top. Ja się bawiłem świetnie i to był pierwszy przypadek, kiedy ja specjalnie szukałem okazji do tego, żeby gdzieś pojechać samochodem, żeby móc sobie posłuchać audiobooka. Niewiele dłuższa rzecz, bo 2,5 godzinki, Arka Niebo, Jakub Żulczyk i Piotr Rogoża. Powiedziałbym, że to coś w klimacie Osady z Nicolasem Cage'em. Tutaj bohaterem jest dziennikarz fenomenalnie znowuż oddany przez Jakuba Gierszała, którego ojciec, w sensie tego dziennikarza, nie Gierszała, zaginął lata temu, zniknął bez śladu i tak naprawdę nie wiadomo, co się z nim stało. Tymczasem główny bohater otrzymuje kasety, z których wynika, że ten mógł paść ofiarą sekty. Dziennikarz bierze się do roboty, łapie się za śledztwo, w którym niby chce opowiedzieć o tej sekcie, która już nie funkcjonuje, chce odkryć jej tajemnicę, a tak naprawdę chodzi o to, żeby dowiedzieć się, co się stało z jego ojcem. Klimat bardzo ponury, to też trzeba tutaj podkreślić, chwilami psychodeliczny, bo ta sekta naprawdę uderza w głowę mocno. Świetnie udźwiękowiona produkcja, tutaj jakieś śpiewy takie sekciarskie, coś niesamowitego. Kolejny dowód na to, że długość nie ma znaczenia, jeżeli jest w tym jakość. To są takie rzeczy, które ja Wam polecam na początek. Czy to Chłopi 2050, czy Arka Niebo, czy Stelaż, bo one są najzwyczajniej w świecie krótkie. Teraz przejdźmy do takich konkretów, takich top of the top rzeczy, które najbardziej skradły moje serducho. Może zacznę w kolejności chronologicznej od tego, co słuchałem ostatnio. Langer, Remigiusz Mróz. Co ciekawe, była to pierwsza powieść Mroza, z którą zapoznałem się w całości. Nieprzypadkowe było to, że sięgnąłem akurat po tę pozycję, która dotyczyła najbardziej psychopatycznego zabójcy. Zaznaczę, nie oglądałem Chyłki, gdzieś tam jakieś obrazki z Jakubem Gierszałem w roli Langera z Chyłki migają mi przed oczami, ale było to moje pierwsze zetknięcie z Mrozowersum czy z Chyłkowersum. Bardzo podoba mi się to, w jaki sposób Remigiusz oddał takiego psychola, nie starając się go w żadnym momencie usprawiedliwić, nie starając się znaleźć dla niego żadnej wymówki i uzasadnienia, dlaczego on jest takim po prostu poskręcanym skurwielem. To jest piękne, bo nie masz tutaj najmniejszej próby wybielenia złola, tylko pokazania, jaki ten złol jest zły i wejścia w najgłębsze odmęty jego, nie wiem, istoty zła. Ta książka, i to też trzeba podkreślić, nie jest dla wszystkich. Ona jest bardzo brutalna. Niektórzy określili ją mianem nawet pornografii przemocy, z czym się zgadzam, tyle że akurat w moim odbiorze nie była to rzecz negatywna, bo ja lubię się też czasami oddawać rzeczom, które daleko odbiegają od mojej moralności, od mojego poczucia smaku czy sprawiedliwości i najzwyczajniej w świecie odnajduję w tym rozrywkę i nie uważam, żeby to było jakieś studium, które może posłużyć jakiemuś psycholowi, bo w takim wypadku ja również jako dzieciak, który grał bardzo dużo w GTA, powinienem tylko jeździć i rozjeżdżać ludzi. A jeszcze tego nie robię. Książka oddająca istotę zła i teraz przechodzimy do słuchowiska, które jest genialne. Mateusz Damięcki w roli głównej. Fenomen straszny, psychodeliczny, przekonywał mnie, miałem chwilami ciarki. Karolina Gorczyca, którą zwłaszcza polubiłem przy Paderbornie, czyli przy drugiej odsłonie, cudownie odegrała prokurator Siarkowską Siarkę. Świetna, przekonująca. W jej wydaniu to wszystko wydaje się takie proste do odegrania i dzięki temu nabiera takiego bardzo, bardzo dużego znaczenia i wydźwięku. Piotr Stramowski jako Paderborn, bardzo dobrze zagrane.
I Janusz Zadura jako narrator. Narrator wręcz idealny, idealnie oddający klimat tej opowieści. Z innych rzeczy, które ja Wam bardzo gorąco polecam, klasyki jak trylogia husycka Andrzeja Sapkowskiego. No tutaj też powodem było poniekąd to, że nie byłem w stanie przeczytać trylogii husyckiej w wersji książkowej. Zaczynałem czytać Narrenturm, odbijałem się, nie szło to tak, jakbym chciał, więc w pewnym momencie stwierdziłem, a dobra, jechałem gdzieś chyba do Warszawy, odpalę sobie słuchowisko i pykło. Świetne, cudownie udźwiękowione, jeden ze wzorów najlepszych słuchowisk, jakie kiedykolwiek słuchałem. O fabule parę słów. No, fabuła generalnie polega na tym, że mamy tutaj okres wojen husyckich, to jest generalnie powieść quasi-historyczna z elementami fantastycznymi i na tle tych wydarzeń mamy Reynewana, młodzieniaszka kochliwego, który oczywiście wodzi oczami nie za tymi pannami, za którymi powinien, a właściwie nie za pannami, a za panią. I tak oto wpada w kłopoty i gość od tego momentu będzie wpadał cały czas z deszczu pod rynnę. Bo chcąc uniknąć kolejnych kłopotów, a zarazem chcąc odzyskać swoją lubą, będzie mieszał się w totalne jakieś chore sytuacje przez wszystkie trzy książki, czy za tą, czy za inną, ale będzie tego po prostu od groma. Więc znowuż powiedziałbym, jest to trochę jak Wiedźmin u Sapkowskiego, że centralne wydarzenia gdzieś dzieją się może i po bokach, ale w centrum mamy taką postać, która po prostu się im przygląda, która przemyka gdzieś bokiem, starając się nie angażować w to wszystko, no a siłą rzeczy i tak w jakiś sposób będzie w te koła historii, w te jej tryby wciągana. Fenomenalny występ Henryka Talara jako Szarleja. Z jednej strony genialne dialogi napisane przez Sapkowskiego, z drugiej strony idealne ich oddanie przez Henryka Talara. No i Krzysztof Gosztyła jako narrator. No, ten Krzysztof Gosztyła będzie się dzisiaj mocno przewijał przez ten film jako po prostu mój ulubiony lektor audiobooków. Ale skoro jesteśmy przy Sapkowskim, to nie sposób nie wspomnieć w tym momencie o Sienkiewiczu, bo sama trylogia husycka poniekąd przypomina mi Ogniem i Mieczem Sienkiewicza. Też chodzi o uganianie się za kobietą, no i wchodzenie w tryby, które się tam dzieją, historyczne. A koniec końców wiadomo, że chodzi o kobietę. Co w ogóle absurdalne, ja nigdy nie przepadałem za Sienkiewiczem. Tym razem nie Krzysztof Gosztyła mnie przekonał do wysłuchania tej opowieści, a fakt, że muzykę do tego słuchowiska napisał Percival Schuttenbach, czyli zespół, który pisał również muzykę do trzeciego growego Wiedźmina, czyli klimaty słowiańskie na pełnej. Byłem bardzo, bardzo zainteresowany, jak to będzie wybrzmiewać w słuchowisku i nie wiedzieć kiedy ja się dałem po prostu wciągnąć w to słuchowisko totalnie. Historia też znana jak świat. Chodzi oczywiście tutaj gdzieś o walkę, a tak naprawdę głównym celem jest pozyskanie kobiety, trójkąt miłosny, Skrzetuski, Bohun, Helena. Skrzetuski, który zobaczył Helenę i już się w niej zakochał, bez pamięci, od pierwszego wejrzenia. Bohun, czyli taki troszeczkę wataszka, zbójec nieokrzesany, któremu została ona już wcześniej obiecana. No i Helena, która oczywiście za pięknookim Skrzetuskim podążyć by chciała, a niekoniecznie za tym Bohunem barbarzyńcą. No i jakbyście się mogli domyślić, wprawieni, wciągnięci w wiry historii będą tutaj toczyli te swoje zwady i poszukiwania, byleby ta miłość mogła ostatecznie wybrzmieć. Tyle z fabuły. Co się tyczy samego słuchowiska fenomenalnego, pięknego, cudownego, z genialnymi kreacjami. Michał Żurawski jako Bohun, cudowny, fantastyczny. Antoni Pawlicki jako Skrzetuski też poniekąd oddał mi tę postać, aczkolwiek szukałbym tutaj może troszeczkę mocniejszego głosu dla takiego gieroja. Ale za to Andrzej Grabowski w roli Zagłoby to już jest dla mnie najlepsze, najlepsze po prostu dopasowanie roli w historii. Usłyszeć Ferdka Kiepskiego w roli Zagłoby, który tako rzecze, że o, głos mam piękny, jak ja śpiewał, o, to co tam się nie działo, jak to panny się obracały. No, mnóstwo komizmu. No i też pozwala to Ogniem i Mieczem odczarować Sienkiewicza, tyle że muszę tutaj zaznaczyć jedną rzecz, z której zdałem sobie sprawę dopiero po czasie. Zostałem uświadomiony. To słuchowisko nie przedstawia pełnej treści dzieła Sienkiewicza, a jest jego adaptacją. Ono trwa ponad 20 godzin, gdyby miało przedstawić całość, trwałoby pewnie ponad 30, więc coś tam z treści Sienkiewicza na pewno wyleciało. A szkoda. Co do kolejnych rzeczy, które skradły moje serce, Lśnienie. O Lśnieniu ja w ogóle będę Wam opowiadał niebawem, ale muszę pokazać coś, co daje sporo do myślenia. Po wysłuchaniu Lśnienia, tej superprodukcji na podstawie książki Stephena Kinga, kupiłem sobie Lśnienie również w wersji fizycznej, bo uważam, że jest to najlepsze słuchowisko, najlepszy audiobook, jaki kiedykolwiek wysłuchałem. Adam Woronowicz w roli Jacka Torrance'a to jest po prostu petarda, a to jak on gra razem z Agatą Kuleszą, niesamowite. Rzecz polega na tym, że mamy do czynienia ze złamanym gościem, z Jackiem Torrance'em, który nie może znaleźć pracy, bo wcześniej dość często uciekał się do przemocy i nagle nikt go nie chce zatrudniać. Ale ostatecznie udaje mu się znaleźć robotę na uboczu. Oto przez całą zimę ma pilnować wielkiego, starego hotelu, pilnować, żeby tam się nic nie stało, żeby nic się nie odwaliło, by po zimie mogli goście z powrotem do niego wrócić. Zabiera tam swoją rodzinę, robota jak marzenie, no siedzisz, tylko doglądasz, żeby nic się nie zawaliło czy nie spaliło. Tyle, że ten hotel, no, ma w sobie coś tajemniczego, jakieś wątki paranormalne, jakieś duchy, jakieś wspomnienia. Na dodatek syn Jacka Torrance'a, Danny, również ma jakieś powiązanie z tymi siłami nadnaturalnymi, potrafi je w jakiś sposób odbierać, odczytywać. No i mamy tego gościa, złamanego, zgnębionego gościa, który dopiero uczy się stawać na nogi, który uczy się wychodzić z uzależnienia, a który to będzie poddawany przez te wszystkie siły nieczyste Licznym próbom, które będą starały się wniknąć w jego umysł i skierować go na tę drogę przemocy. No, Lśnienie chyba każdy zna w taki czy inny sposób, choćby z filmu Kubricka z Jackiem Nicholsonem, natomiast uważam, że Adam Woronowicz to jest najlepsza wersja Jacka Torrance'a, jaka kiedykolwiek powstała. On sprawiał, że ja miałem ciary, kiedy słuchałem, a w ogóle finał tej historii to jest coś, co sprawiło, że mi ręce drżały. Szukałem byle pretekstu, żeby dosłuchać do końca. Niesamowite i wiele ról, które zasługują naprawdę na wielkie uznanie. Zaczynając od Krzysztofa Gosztyły oczywiście, który to sprawił, że w ogóle sięgnąłem po Lśnienie, bo moja przygoda z Kingiem nigdy nie była prosta. Ja nigdy nie polubiłem się z Kingiem. Dopiero za sprawą właśnie Lśnienia w tym wydaniu pokochałem Kinga i mogę wchodzić w kolejnego opowieści. No, Krzysztof Gosztyła to jest złoto samo w sobie. Ale Mariusz Bonaszewski w roli Hallorana, oj, on był genialny, czy Marian Opania jako Ulman i też młody Bernard Lewandowski jako chłopiec Danny, to ile on emocji sobą oddawał, to jaki on kunszt aktorski tutaj pokazywał. No, dla mnie Lśnienie po prostu nie ma najmniejszego słabego punktu. To jest ideał pod każdym kątem. Ale zejdźmy z tych słuchowisk, bo nie tylko słuchowiskami człowiek żyje. Czasami ten głos <laughs> Krzysztofa Gosztyły wystarczy, żeby pokochać jakąś opowieść. Tak po prostu. I tak było w moim przypadku, w przypadku nomen omen Szeptów Ciemności Andrzeja Pupina. Czyta Krzysztof Gosztyła. Ja miałem książkę fizyczną, ja już tę książkę zacząłem czytać, ale popatrzyłem, że fabryka wypuściła audiobook czytany przez Gosztyłę. Pomyślałem sobie, o nie, ja muszę sprawdzić. To jest dwudziestolecie międzywojenne, ale w alternatywnej rzeczywistości, w której to pierwsza wojna światowa nie zakończyła się w sposób znany nam z historii, a zakończyła się wraz z nadejściem ciemności, dziwnej natury, dziwnego zrządzenia, ciemności, która nie ma nic wspólnego z nocą, którą znamy, bo ta ciemność, kiedy tylko padnie na człowieka, to sprawia, że ten szaleje, staje się bardzo agresywny, jakby w jakiś amok wpadał. No i trzeba się uczyć żyć w takim świecie, w którym kiedy zapada noc, nie wychodzimy na zewnątrz, bo jest to zbyt ryzykowne. Do tego mamy zagadkę detektywistyczną, no i szereg bardzo, bardzo fajnych, ciekawych rozwiązań. No i powtórzę teraz jeszcze Krzysztof Gosztyła, który daje z siebie wszystko i sprawia, że ta opowieść po prostu smakuje najlepiej, wydaje mi się, właśnie w wydaniu audiobookowym. I ja wiem, wy misie kolorowe, że czekacie cały czas od samego początku na to, aż w tym zestawieniu pojawi się Wiedźmin Andrzeja Sapkowskiego i tutaj mała uwaga, nie przesłuchałem do końca żadnej części Wiedźmina w wersji słuchowiska. Chociaż uwielbiam, słuchałem do połowy przynajmniej Krew Elfów. Tyle, że z Wiedźminem mój problem polega na tym, że ja przeczytałem wcześniej wszystkie książki, więc był to mój powrót. Ja znałem tę historię, a z drugiej strony byłem świadomy, że dwie ostatnie książki nie doczekały się słuchowiska. Wieża Jaskółki, Pani Jeziora. Teraz uwaga, być może jeszcze nie wiecie, więc dowiedzcie się i radujcie. Wieża Jaskółki będzie miała swoją premierę w tym roku. Supernowa zapowiada, bo tam toczyły się bitwy, batalie sądowe, ponoć już była ta Wieża Jaskółki wcześniej nagrana.
Więc teraz po prostu dostaniemy Wieżę Jaskółki z nieodżałowanym Banaszykiem jako Geraltem. Niestety po raz ostatni w tej roli i ktokolwiek by nagrywał Panią Jeziora, no to będziemy mieli już niestety innego Geralta. Ale to, co najbardziej doceniam oczywiście w Wiedźminie, to są te role, to jest to, że to słuchowisko dorównuje oczywiście trylogii husyckiej, jest genialne i Małgorzata Kożuchowska jako Triss robi robotę niewiarygodną wręcz. Uwielbiam. To jest taki chyba top 1 z tego słuchowiska mój i czytaczowej. Natomiast no, więcej o Wiedźminie nie będę się wypowiadał, bo nie wysłuchałem w całości. Z pewnością jak Pani Jeziora tylko się pojawi, jak będzie już cała ta seria wydana w tej wersji, to pewnie sobie wtedy wrócę, bo mam ochotę iść. I na koniec wypadałoby jakoś to wszystko podsumować, zebrać. Tak jak mówiłem, nie każdy musi audiobooki lubić. Ja audiobooków nie lubiłem, a teraz praktycznie każdy wieczór polega na tym, że w jakimś stopniu sobie ten audiobook odpalam i chociaż przez chwilę chcę posłuchać, bo też jest to forma jakiegoś odpoczynku dla oczu, jest to forma odpoczynku dla umysłu, forma oderwania się. No i jakby nie patrzeć, najpiękniejsza opcja zwizualizowania sobie opowieści, bo bywa, i to też powiem, choć może to być kontrowersyjna dla niektórych opinia, że audiobook jest lepszy od książki, że audiobook dodaje czegoś, czego książce brakowało. Mogę to powiedzieć na przykładzie trylogii husyckiej, to dopiero słuchowisko dało mi pełnię radości z obcowania z tym dziełem. Mogę powiedzieć to samo o Lśnieniu i mogę to powiedzieć już z drugiej strony barykady o czymś, co po prostu nie jest dobrą moim zdaniem książką, czyli Gamerka Katarzyny Wycisk, przeczytana fenomenalnie przez Sebastiana Delę i Małgorzatę Kozłowską. To oni jako fantastyczni lektorzy dodali temu prostemu, erotycznemu romansowi takiej głębi, głębi postaci, takiego charakteru. To oni swoim stylem, swoją kreacją dodali plus 1000 do wartości samej tej książki. Więc myślę, że po prostu tak jest, że czasami dobry audiobook to jest wyższa forma sztuki i jako taki moim zdaniem należy audiobook traktować jako sztukę, jako coś, co można postawić obok książki, obok filmu, obok serialu. Przy czym umówmy się, dobrze zagrany audiobook czy słuchowisko, zwłaszcza słuchowisko, to jest najlepsza wersja ekranizacji książki, jaką możemy sobie wyobrazić. I teraz czepcie się słowa ekranizacja. Zamknijcie oczy przy dobrym słuchowisku, a wszystko zobaczycie. I lepszych efektów specjalnych w żadnym kinie, na żadnym telewizorze nigdy nie ujrzycie. I tym pozytywnym akcentem żegnam się z Wami. Dajcie znać, który z tych audiobooków, który Wam dziś poleciłem, zamierzacie wysłuchać. Czy w ogóle słuchacie, czy nie słuchacie. No i też polećcie mi coś, co Was wyrwało z kapci, bo tak jak mówię, ostatnio z tymi audiobookami jest mi wybitnie po drodze. Trzymajcie się. Hej!